Dzień dobry Państwu. Nazywam się Justyna Jabłońska, jestem studentką na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Podczas dzisiejszej konferencji będę miała przyjemność wygłosić referat pod tytułem Problematyka zasadności braku opodatkowania transakcji zamiany kryptowalut. No właśnie, obowiązujące od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku przepisy nowelizujące ustawy podatkowe wprowadziły nam zasadę neutralności podatkowej transakcji zamiany walut wirtualnych. Jak stanowi artykuł siedemnaście ustęp jeden punkt jedenaście ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, opodatkowaniu podlegają przychody z odpłatnego zbycia waluty wirtualnej. Przez odpłatne zbycie waluty wirtualnej ustawa rozumie tutaj wymianę waluty wirtualnej na prawny środek płatniczy, towar, usługę lub prawno mają-, prawo majątkowe inne niż waluta wirtualna. Tak więc zamiana waluty wirtualnej lub zbycie tej waluty na i, i uzyskanie w zamian innej waluty wirtualnej nie będzie stanowiło w rozumieniu tej ustawy uzyskania przychodu. Bardzo podobnie w artykule dwunastym ustęp cztery punkt dwadzieścia siedem stanowi ustawa o podatku dochodowym od osób prawnych, gdzie wskazuje się, że do przychodów nie będzie zaliczany wartość waluty wirtualnej otrzymanej w zamian za inną walutę wirtualną. Tak więc sens tych przepisów jest bardzo podobny i, i obie tutaj uznają, że y, ta suma, którą moglibyśmy uzyskać podczas zamiany jednej waluty wirtualnej na drugą, nie będzie stanowiła przychodu w rozumieniu prawa. W związku z tym, że y, operacja zamiana krypto, zamiany kryptowalut nie przynosi przychodów, y, jest więc operacją neutralną podatkowo, także nie odprowadza się od takich transakcji podatków. Jednak, jak już wspomniałam, przepisy te weszły w życie dopiero pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc nieco ponad rok temu. Wcześniej były z tym liczne problemy interpretacyjne. Problematyczne było tutaj głównie to, że w praktyce te przepisy, właściwie brak przepisów odnośnie zamiany kryptowalut budził liczne wątpliwości. Do czasu rozwiązania tej patowej sytuacji przez ustawodawcę ustawami nowelizującymi z dwudziestego trzeciego października dwa tysiące osiemnastego roku mieliśmy tak naprawdę do czynienia z dwoma obozami o zupełnie innych poglądach na tę kwestię. Z jednej strony mieliśmy organy podatkowe, które rozstrzygały indywidualne sprawy podatników i, i zwykle przy tym rozstrzyganiu twierdziły, że zamiana kryptowalut nie jest obojętna podatkowo i w związku z tym wydawały decyzję o y, nakazującą zapłatę stosownego podatku y, z tego tytułu.
Z drugiej strony mieliśmy zaś sądy administracyjne, które kierując się zasadą rozstrzygania wątpliwości interpretacyjnych na korzyść strony, wyrażały zupełnie odmienne stanowisko i uznawały zamianę kryptowalut za niepodlegającą opodatkowaniu. Przykładem takiego swoistego odzwierciedlenia tego sporu między organami podatkowymi a sądami administracyjnymi był wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Olsztynie z dnia dziewiątego maja dwa tysiące osiemnastego roku, sygnatura jeden S A O E O I dwieście jeden na osiemnaście. Przedmiotem tej sprawy było pytanie, a właściwie wątpliwość, czy przychód powstaje tylko w sytuacji, gdy dochodzi do zamiany kryptowaluty na walutę tradycyjną, czy także wówczas, gdy ma miejsce zamiana jednej kryptowaluty na inną kryptowalutę. Zdaniem wnioskodawcy, czyli osoby, która odwoływała się od decyzji Urzędu Podatkowego, momentem powstania przychodu podatkowego będzie moment zawarcia transakcji zbycia kryptowaluty, czyli sprzedaży tych jednostek waluty wirtualnej w zamian za waluty tradycyjne oraz moment nabycia za jednostki kryptowaluty towarów lub usług. W ocenie wnioskodawcy transakcja wymiany posiadanych jednostek kryptowaluty na inne kryptowaluty nie podlega opodatkowaniu, skoro rzeczywistą wartość kryptowaluty można wycenić dopiero w momencie jej sprzedaży w zamian za walutę tradycyjną bądź dokonania zapłaty za towar lub usługę. Drugą stroną tego sporu był właśnie Urząd Podatkowy, gdzie dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej w interpretacji indywidualnej uznał stanowisko wnioskodawcy za nieprawidłowe. Stwierdził on, że przychód powstaje nie tylko w sytuacji, gdy dochodzi do zamiany kryptowaluty na walutę tradycyjną, ale także wtedy, gdy ma miejsce zamiana jednej kryptowaluty na inną kryptowalutę. Zamianę waluty wirtualnych należy traktować analogicznie jak zamianę innych praw majątkowych, na przykład wierzytelności. Organ podatkowy z artykułu sześćset trzeciego Kodeksu Cywilnego wywiódł, że zamienianie rzeczy lub praw majątkowych na inne wiąże się z przeświadczeniem, że te rzeczy lub prawa majątkowe mają swoją wartość, którą można określić i dlatego zamiana kryptowalut będzie tutaj y, y, prowadziła do jakiegoś przychodu. No właśnie. Y, zatem ocena organu inter- podatkowego prowadziła do takich wniosków, że zamianę walut wirtualnych należy traktować analogicznie jak zamianę innych praw majątkowych.
Przy założeniu, że przychód powstanie tutaj wraz z dniem wydania rzeczy, zbycia prawa majątkowego lub wykonania usługi, albo częściowego wykonania usługi, jednak nie później niż dzień wystawienia faktury albo uregulowania należności, zgodnie z artykułem czternastym ustęp C jeden C ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. W konsekwencji tego stwierdzenia organ uznał, że w przypadku zamiany jednej kryptowaluty na drugą wnioskodawca powinien rozpoznać przychód w momencie dokonania zamiany kryptowalut w wysokości otrzymanych wartości pieniężnych. Zatem, mówiąc innymi słowy, powinien on określić przychód z transakcji zamiany kryptowalut w momencie, kiedy tą kryptowalutę, którą uzyskał z tej transakcji, wymieni już na prawne, prawną, prawne środki płatnicze, to znaczy na przykład polskie złote. Co nie jest moim zdaniem twierdzeniem słusznym, gdyż no, nikt nie powiedział, że ta osoba musi od razu zamieniać kryptowaluty z celem później wymienienia tej kryptowaluty na wartości pieniężne. Można tutaj pokusić się o stwierdzenie, że właściwą osią sporu w niniejszej sprawie było pytanie, czy możliwe jest wyliczenie podstawy opodatkowania z tytułu czynności zamiany kryptowalut. Do tego problemu odnosiły się też inne sądy administracyjne w innych sprawach. Między innymi Sąd Administracyjny w Krakowie. W jednej ze spraw uznał, że takich operacji jak wymiana kryptowalut można wykonać nawet kilkadziesiąt na minutę. A kurs kryptowalut cały czas się zmienia, także obliczenie przychodu z każdej zamiany jest bardzo trudne i no często nawet niemożliwe. Stwierdził on przy tym, że no nie ma właściwego sposobu na wyliczenie takiego przychodu. Przepisy prawa nie określają sposobu wyliczenia przychodu z zamiany kryptowalut, dlatego no, organ podatkowy nie powinien wymagać od y, podatnika y, takiej czynności, która nawet nie jest określona przez przepisy prawa. A każda inna metoda będzie sztuczna i tak naprawdę wykluczy rzetelne rozliczenie. Podobne stanowisko wyraził Sąd Wojewódzki Sąd Administracyjny w Olsztynie we wspomnianym wcześniej już wyroku, gdzie również on stwierdził, że nie jest możliwe oszacowanie przez podatnika przychodu z transakcji zamiany kryptowalut.
Mimo że na korzyść Urzędu Skarbowego wypowiedział się Sąd Administracyjny w Białymstoku w sprawie o sygnaturze jeden S A przez B K dwieście dwadzieścia sześć na osiemnaście, gdzie wskazał, że inwestor powinien oszacować przychód, to jednak to lakoniczne stwierdzenie w żaden sposób nie pozwalało na wskazanie konkretnego sposobu dokonania takiego oszacowania. Co dodatkowo yy, wsparło tezę, że jest to niemożliwe do dokonania. Obecnie zasada neutralności podatkowej zamiany kryptowalut znajduje już odzwierciedlenie w przepisach prawa podatkowego, które wprowadziło ją na mocy nowelizacji ustaw podatkowych z dwudziestego trzeciego października dwa tysiące osiemnastego roku. Przyjęcie takiego rozwiązania prawnego zakończyło ostatecznie konflikt interpretacyjny między urzędami skarbowymi a sądami administracyjnymi. Pokazuje to też, że ostatecznie zwyciężyły argumenty, które zdobywały uznanie sądów, a więc, że niemożliwe jest y, dokładne oszacowanie y, przychodu y, z transakcji zamiany kryptowalut, y, a późniejsze uzyskanie y, z kryptowalut ekwiwalentów w postaci y, prawnych środków płatniczych lub innych towarów lub usług nie jest już elementem tej transakcji zamiany kryptowalut, o którą, od której stricte urzędy skarbowe chciały odprowadzać podatki. Ustawodawca poszedł więc za głosem sądów, których jednolita linia orzecznicza właściwie zrodziła właściwą interpretację tego problemu. I sądzę, że to podejście, a więc uznanie, że transakcja zamiany kryptowalut nie stanowi przychodu, jest podejściem właściwym i przyjęcie argumentów organów podatkowych byłoby tutaj wielkim błędem ustawodawcy. Dodatkowo należałoby się też zastanowić, w jaki sposób ustawodawca uregulowałby sposób obliczania tego przychodu, co wcale nie jest łatwe, a niektórzy uważają, że jest to wręcz niemożliwe. Dziękuję za uwagę.